Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mamy dla Was bardzo prosty i bardzo ciekawy projekt. To jest słonik, idealny projekt dla początkujących. Jest tutaj parę trudniejszych rzeczy, wszystkie zagięcia i, i właśnie zakola są trochę trudniejsze do uszycia na maszynie i stanowią nieco większe wyzwanie, a słonik jest również idealnym prezentem. Możemy zrobić, uszyć na maszynie takiego słonika i potem dać w prezencie. Teraz pokażemy Wam wszystkie rzeczy, które nam będą potrzebne do zrobienia tego projektu. Oczywiście jak zwykle szpilki, nożyczki i materiał, no i wypełniacz, wata albo fizelina. I teraz parę słów na temat materiału. Będziemy potrzebować dwóch rodzajów materiału. To jest materiał na część główną słonika. Możecie sobie taki projekt słonika znaleźć w internecie albo samemu zaprojektować. To nie jest trudne, ale pamiętajcie, że słonik po wypełnieniu i zszyciu e, będzie dużo chudszy, dlatego tutaj jest grubszy. Ma grubszą trąbę, grubsze nóżki, tak gdzieś półtora centymetra, dwa centymetry trzeba sobie dodać, bo potem wyjdzie Wam za chudy słonik. A tutaj są uszka. Uszka y, będą podwójne, będą złożone z dwóch warstw i będziemy dlatego potrzebować aż czterech uszek. Uszka słonika zazwyczaj znajdują się w tym miejscu. Mogą być pod kątem, mogą być prosto, jak Wam się tylko podoba. Są z innego materiału, dzięki temu będą się trochę odróżniać i też będą trochę wypchane fizeliną. Teraz odkładamy na bok część główną i zszyjemy uszka. Musimy znaleźć te uszka, które pasują do, so-, do siebie, chyba że mamy cztery e, dokładnie takie same. Składamy lewą stroną i szyjemy wzdłuż brzegu, zostawiając na samej górze otwarcie. Przez to otwarcie przewrócimy materiał na drugą stronę. Oczywiście z drugą parą uszek robimy dokładnie to samo.
I teraz mamy e, parę uszek. Do przewrócenia e, uszek na drugą stronę e, użyłam długopisu. Czasami przewrócenie przez taką małą dziurkę jest dosyć trudne. I teraz jeszcze wypchamy uszka wypełniaczem. Oczywiście nie możemy do środka za dużo napchać tego wypełniacza, bo wtedy e, zrobią się kluseczki, a nie uszka. A teraz mamy główną część słonika. Będziemy zszywać wszystko razem. E, ogonek. Ogonek powinien mieć supełek na końcu. I jeszcze jeden supełek w środku, e, tak żeby ten ogonek, jak widzicie, jest dodatkowo pleciony. E, tak żeby nie było zbyt łatwo wyrwać ten ogonek. Możecie też dużą część ogonka zostawić w środku e, i znowu właśnie po to, żeby się lepiej trzymał. Wkładamy uszka i przykładamy drugi materiał. Teraz musimy wszystko równiutko sobie ułożyć, przytrzymać szpilkami, żeby te zagięte kształty ładnie wyszły na sam koniec. I zostawię otwarcie na grzbiecie słonika. To jest taki prosty kawałek materiału, przez który łatwo będzie przewrócić całość na drugą stronę. I teraz mamy słonika na lewej stronie. Do środka jeszcze musimy włożyć wypełniacz. Na wszystkich zagięciach robimy malutkie nacięcie, dzięki temu równiej e, będzie to wyglądało po przewróceniu. Tu w środku mamy ogonek.
Żeby było równo na wszystkich kantach, możemy pomóc sobie szpilką albo igłą. I możemy dodatkowo wyprasować słonika, wtedy będzie równiej. I do środka wkładamy wypełniacz, czyli watę albo fizelinę. Pamiętajmy, żeby robić to z umiarem. Jeżeli za bardzo napchamy słonika, to będzie śmieszny pękaty, e, więc tak nie za dużo, nie za mało tego wypełniacza, wtedy będzie idealnie. Tyle powinno wystarczyć. Ma być sprężysty, niezbyt płaski i też niezbyt e, wypukły. A teraz zszywamy otwarcie, zszywamy od środka, od jednego szwu do drugiego. I słonik jest gotowy. Możemy przyszyć uszka, żeby nie klapały, żeby nie sterczały do góry. W zależności jakie uszka u słonika lubicie najbardziej. Jak mają odstawać, to też jest ładnie. I tak właśnie wygląda słonik. Można go sobie postawić, może leżeć. W każdym razie na sam początek ciekawy projekt. Jak widzicie, trąbę ma i nóżki ma dużo chudsze niż e, początkowo mieliśmy wycięty materiał. Możecie też przyszyć mu oczka z koralika na przykład albo małych guziczków, co tam macie pod ręką.
Poza tym słonik nie potrzebuje więcej ozdób, jest dosyć kolorowy, materiał jest w ciekawe wzorki. I tak wygląda słonik oparty o ścianę. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!